W Centrum Medycznym Dynasplint wyjątkowy gość. Powiedz mi, co cię tu sprowadza?
Um, ten czas, kiedy igrzyska zostały odwołane, wykorzystałem na podreperowanie trochę zdrowia. W prawym kolanie rozwarstwiła mi się łąkotka, jestem już dwa tygodnie po zabiegu artroskopii. No i sprowadza mnie tutaj oczywiście rehabilitacja, żeby jak najszybciej powrócić do formy.
Powiedz mi, jak na ciebie wpłynęła ta sytuacja z koronawirusem?
Szczerze mówiąc, trochę szkoda, że te igrzyska zostały odwołane, no bo jednak czterolecie, ciężka praca i teraz miał, miała być ta wisienka na torcie, czyli igrzyska. No jednak dotyczy to wszystkich sportowców na całym świecie i każdy z nas jest w takiej samej sytuacji. Mocno się szczerze mówiąc nie przyjąłem, rok dłużej, więc myślę, że wszystko skończy się dobrze.
No de facto będziesz musiał czekać na olimpiadę, ale z drugiej strony, jak sam podkreśliłeś, można trochę w tym czasie organizm naprawić i zregenerować.
Ale dokładnie, ten zabieg nie był konieczny, gdyby były igrzyska, jednak zdecydowałem się na tą artroskopię z racji dużo czasu i żeby być w pełni formy i optymalnie przygotowany do igrzysk.
Powiedz mi, jak zatem wyglądały twoje przygotowania, bo masz jeszcze rok.
E, tak, e, z racji tego koronawirusa e, wszystkie zawody najprawdopodobniej zostały odwołane. W planie są jeszcze październikowe Mistrzostwa Europy w Poznaniu. E, jak na razie trenujemy tak, jakby się miały odbyć, e, czyli od siedemnastego, od trzynastego czerwca zaczynamy zgrupowanie w Wałczu, w naszym drugim domu. Tam zawsze wioślarze spotykają się na zgrupowaniach. No i jak już karuzela z treningami ruszy, tak skończy się właśnie w październiku.
Powiedz mi, czy w czasie, kiedy ta pandemia była, treningi były indywidualne, czy mogłeś w ogóle trenować? Jak to wyglądało?
No, treningi były mocno utrudnione, ale w domu <laughs> zrobiłem taką małą siłownię, ergometr wioślarski, trenażer. Także brakowało oczywiście treningów na wodzie, no bo to jest nasz chleb powszedni, ale taka imitacja tych treningów na wodzie, ergometr doskonale zastępuje tą formę ruchu.
Czyli rozumiem, w przyszłym roku forma będzie życiowa.
No nie może być inaczej, bo w końcu razem z kolegami z czwórki walczymy o złoty medal Igrzysk Olimpijskich.